To dozwolona, powszechnie dostępna na stacjach benzynowych, w wielu sklepach różnych sieci. To są to woreczki nikotynowe, których jeszcze raz to powtórzę, nie polecam, ale to jest w ogóle zabawne, panie redaktorze, drodzy państwo, że woreczek nikotynowy wywołuje tyle zainteresowania, podczas gdy na forum O N Z w wielu miejscach, w, w, w przestrzeni wokół, w całym Nowym Jorku, wielu delegatów, prezydentów, ich drużyn pali sobie papierosy, pali cy-, ale pali sobie cygara, papierosy, zajmuje się swoimi sprawami.
Ale te elektroniczne.
Natomiast woreczek nikotynowy wywołuje tak wielkie zainteresowanie, ale chyba tylko w Polsce, więc jest taka próba powiedzenia, że papieros okej, nawet jeśli byśmy go zapalili na balkonie jakiegoś hotelu albo kamienicy, to nawet jeszcze z jakimś miłym gościem, no to to jest w ogóle fajne, albo na schodach jakiegoś budynku, to fajnie taki szeryf pali papierosa. Jak ktoś pali cygara, no to to jest jednak wymóg salonów międzynarodowych i dyplomacja. Jak ktoś zażywa woreczek nikotynowy, to powstaje wielkie pytanie i straszna tragedia. To jest śmieszne. Jedni piją wodę i trenują, inni piją do obiadu wino, jedni palą cygara, inni papierosy. Najlepiej nic nie palić, nic nie zażywać, a woreczek nikotynowy wywołuje dyskusję. Mnie to śmieszy.
A, a panie, ja to rozumiem, panie, ma pan prawo, panie prezydencie, ale proszę powiedzieć, a co panu daje ten woreczek nikotynowy? Jakiegoś kopa?
Ja nigdy nie paliłem, panie redaktorze. Teraz za sprawą kolegów ze służb dwa lata temu, czy ponad dwa lata temu przywykłem do tych woreczków i kopa on raczej nie daje. Jest uzupełnieniem w pewnym sensie może niedobytków nikotyny. Kiedyś to rzucę i wszystkim polecam, jeśli to zażywają, rzucić.
Czyli czuje się pan po prostu lepiej po tym?
Nie wiem, czy czuję się. Lepiej się czuję po treningu, panie redaktorze, jak endorfiny we mnie krążą.